Okoń. Pięknie. Cześć, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj misja okoń. Wziąłem sobie wędkę na cykadę, jedną na gumkę. No i tutaj na zaporówce będę sobie szukał tych okoni. Powiem Wam, już sporo sobie pochodziłem. Miejscówek posprawdzałem. Znalazłem tutaj tą jedną i tu na razie takie malutkie ładują, ale może do wieczora między tym jakiś grubasek wyjdzie. Najważniejsze, że o, patrzcie, tutaj drobnica fajnie chodzi. Coś się dzieje na tej wodzie, jakieś wychodzi tutaj te rybki małe goni. Może coś wyjdzie za tym drobniejszym okoniem. No i popróbuję tutaj, spróbuję coś właśnie tutaj złowić. Pogoda super, nie ma co narzekać. Trochę komary tutaj gryzą. Słońce takie prażące trochę, a da się łowić, nie ma tragedii. W spodniobutach dzisiaj. No i będę sobie tutaj działał do wieczora. Jeden jest maleńki. Delikatne branie. Strasznie dużo małych. Nie wiem, czy to jest sens tutaj łowić, czy iść dalej. Jeszcze trochę tutaj porzucam, bo jakieś pobicia mam. Może, nie wiem, źle prowadzę. Słońce dzisiaj masakryczne, naprawdę. Jeden klupnął nieduży. Może tam bardziej w prawo popróbować. Teraz przyuważyłem, że tu fajnie rybka chodzi drobna pod brzegiem. Próbuję, czy tu okonie czasem nie stoją, ale sporo wzdręgi, małego ciernika. Ale nic grubszego nie chcę uderzyć. Jakieś pobicie mam, ale to mogą być drobne sandaczyki albo jakieś małe okonki. Będzie trzeba iść po prostu poszukać tej ryby dalej. O, cały czas tu jakaś wzdręga przepływa. O, proszę, cała banda. Cała banda wzdręgi. Taka fajna miejscowa wydaje mi się na szczupaka. Może tutaj podchodzić.
Udało się. <laughs> Nieduży, ale jest. No. Taki. Mam ładnego. Coś ładniejszego mam. Ale co to jeszcze nie wiem. Patrzcie, patrzcie. Okoń. O! Ale bydlaczek. Nie, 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 nie. Ładny. Zobaczcie. <laughs> Jest. Ała, o, bił mi w palucha. Oj, nieładnie, nieładnie. Ja cię tu delikatnie. A taki ładny. <laughs> Dobra. Dobra, wypuszczamy go. To dzisiaj na razie największy. Ładne okonisko, naprawdę. Nie chcę go tak się... A, taki żwawy. Patrzcie. Taki okonik. Pyk. Ładny. Poszedł. <laughs> Jest następny. Ale jak delikatnie. A chyba taki duży nie będzie. Chociaż kto to wie. Nie, no patrzcie, nawet jest. <laughs> Dało się. Czyli one pod tą zielskiem stoją. Trzeba popróbować znowu tak w tym zielsku. Mały czy większy ciut? Zaraz zobaczymy. Dość głęboko, ciężko powiedzieć. No taki lepszy. O, ten to już ładny. Z dna. Między tymi małymi się trafił. Ale też nieduży, no taki. Ale łyknął. Aleś to.
O. Taki. Coś mamy, ale nie wiem, jaki duży. Ten kij ciężko. Ten kij, o, ale ładnie ten kijek pracuje. <laughs> Jest. <laughs> Pięknie. <laughs> Taki. No i się ładnie zapiął, więc nie miał szans. <laughs> Ale co no, pojedyncze sztuki. By brało takich tu więcej, to by było fajnie. <laughs> Chodźcie. O, o, ale pięknie wywaliło. Nie wiem, czy on duży czy mały, zaraz zobaczymy, bo to jest bardzo miękkie wędka. Ale walczy. <laughs> O, jest następny. O, ten to już fajny. I teraz takiego udało się złowić, zobaczcie. <laughs> Okonika spod brzegu. Ładny ten już naprawdę. Super. Takie brały cały czas to było naprawdę. Ale się udało wyłuskać. Pod samymi nogami teraz wziął. O. <laughs> Ładnie.
Następny. Zobaczcie, następny. Jak ładnie na gumeczkę wziął. Super. O, może tak, bo słońce. Zobaczcie. Takiego znowu się udało. Aha, młodzika wywalić. Ten już taki fajniejszy, ale pod tymi właśnie drobnymi siedzą te okonki takie grubsze. I na gumkę udało się skusić takiego. Wypinam, wypuszczam. Ach, jaki mocny. Jak te letnie okonie to naprawdę są mocne. Zobaczcie, jaki ładny. O, <laughs> coraz lepiej wychodzą. No, tak sobie pod kant zejdę. Będę z kantem teraz próbował. O, jest. Ale ładnie wziął. Ale walka. O, patrzcie na to. Co tu się dzieje dzisiaj? <laughs> Gdzie, gdzie, gdzie? O, ten już. O. Pięknie. Oj. <laughs> To już był ładny. Mam nadzieję, że to się fajnie nagrało, ale tak, chyba tak. <laughs> Jakie konie, ale zabawa. Są tutaj. O, patrzcie. <laughs> Jest następny. Kurczę, co tu się dzieje? <laughs> Jaka walka. O, jakby same takie brały, to by była zabawa. <laughs> Ładny, nie? <laughs> Pięknie wziął. Branie się nagrało, super. No to lecimy dalej. Jest następny. O! Oj, spadł. Niestety. <laughs> Spadł mi. Skubaniec.
Oj, teraz jest w coś lepszego. Startowało. No. Okoń. Pięknie. <laughs> Mamy cię. <laughs> Patrzcie, jest, jest. O kurczę. <laughs> Zobaczcie, jaki ładny. <laughs> Piękny. <laughs> Ale pomotlałeś? Wszystko, cały sprzęcik. <laughs> Się narobiło. Spróbujemy go do zdjęcia. O, taki. O, taki okoń, zobaczcie, piękny. Pod wieczór sobie chapnął. Dobra, wypuszczamy. <laughs> Ale piękne branie. Jest. <laughs> Następny. Zobaczcie, jaki fajny. Pod samymi nogami. Oj, ale branie. Poszło. O, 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 o. Co to jest, panie? Ten kij miękki. O, o. Okoń. Widzę go.
<laughs> Następny fajny. Ten się ładnie zapiął. Taki, zobaczcie. Super. O, <laughs> kurde. <laughs> Spadł. No to moi drodzy, ja już powolutku będę dzisiaj kończył te spinningowanie. Powiem Wam szczerze, że dzisiaj się nadubałem z tymi okoniami. Ciągle mi waliły takie 15-10 cm, ale pod nimi były grubasy. No i dobrałem się do tych grubasów. Łowiłem potem cały czas na tą wędeczkę, na tego ultralighta, na małą gumkę z Mansa, tak jak tutaj mam, o proszę. I to robiło robotę i udało się parę fajnych rybek, no nie parę, nawet więcej niż parę złowić i wyciągnąć. I fajne hole były, bo to na miękkim kiju ładnie chodziły te rybki. No i co, i z Wami się żegnam i do następnego zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się, cześć.